Wybrany. Uważajcie, bo to, co ma zostać ujawnione, może wstrząsnąć waszymi fundamentami. To jest wezwanie do przebudzenia. Wezwanie, abyście ujrzeli głęboką prawdę, której niewielu jest gotowych stawić czoła. Jeśli słyszysz, to teraz to nie przypadek. Większa siła, Bóg, Wszechświat, poprowadziła cię tutaj w bardzo konkretnym celu. Zaraz zrozumiesz coś potężnego, coś, co może zmienić wszystko. Myślą, że cię znają, ale nie mają pojęcia, co nosisz w sobie. Nie docenili twojej wartości, twojej siły, twojego boskiego celu. Ale ten czas powstrzymywania się skończył. Teraz nadszedł moment, aby pokazać światu, a co ważniejsze, sobie samemu, kim naprawdę jesteś. Zbyt długo się ograniczałeś, ukrywałeś, milczałeś. Ale dość tego. Świat ocenia na podstawie pozorów, ale nie widział nawet początku twojego prawdziwego wzniesienia. Jesteś w pełni transformacji, przechodząc od wątpliwości do niezaprzeczalnego sukcesu. Błogosławieństwa, na które tak długo czekałeś, zbliżają się, przyciągane przez wibracje twojej duszy, która rośnie każdego dnia. To jest twoja święta chwila. Czujesz tę cichą siłę rosnącą w tobie. To jest wezwanie. Wezwanie do przejęcia swojej pełnej mocy i ostatecznego ujawnienia światu wielkości, którą Bóg w tobie zasiał. Jeśli ta wiadomość już coś w tobie poruszyła, zostaw lajka teraz. Subskrybuj kanał i dołącz do tego strumienia światła i transformacji. Bo jeśli jesteś wybrany, już wiesz, że to jest moment, by kroczyć z celem. Chodźmy razem osiągnąć próg tysiąca subskrybentów i jeszcze bardziej wzmocnić tę duchową podróż. Skomentuj, akceptuję swoją boską wielkość, aby aktywować tę energię w sobie. Zostań do końca, gdzie ujawnimy potężny klucz do pogłębienia twojej więzi z boskością. Świat może myśleć, że rozszyfrował wybranego, ale nie mógłby być dalej od prawdy. Każdy rzucony osąd jest jedynie odbiciem ich własnych ograniczeń, ich niezdolności do dostrzeżenia głębi mocy, która tkwi pod powierzchnią. To, czego nie potrafią rozpoznać, to fakt, że podróż wybranego zawsze częściowo polegała na przekraczaniu tych błędnych percepcji, na udowodnieniu, nie z ego, ale z celu, że się mylili. Świat może wątpić, może nie doceniać, ale kiedy nadejdzie bosko zaaranżowany moment, wybrany ujawni dokładnie to, co było ukryte przez cały czas. W tej chwili kosmicznego rozliczenia wybrany wkracza w swoją prawdziwą moc, wstrząsając fundamentami wszystkich, którzy myśleli, że wiedzą, kim jest. W ciszy gromadził siłę, mądrość, czekając na ten właśnie rozwój wydarzeń. Teraz powstanie, ujawniając swoją autentyczną esencję i cel, rozbijając błędne koncepcje, których inni tak długo się trzymali.
Podróż wybranego nigdy nie polegała na szukaniu zewnętrznej aprobaty. Zawsze chodziło o uwolnienie się od oczekiwań innych, o zerwanie łańcuchów postrzeganych ograniczeń. Powstanie nie po to, by udowodnić innym, że się mylili, ale by pokazać światu i sobie samemu, że zawsze był nieskończenie czymś więcej, niż mogli sobie wyobrazić. To naturalna ekspansja, prowadzona przez duszę i błogosławiona przez źródło. Wszyscy uwielbiają nie doceniać wybranego. Opierają się na przypuszczeniach, pierwszych wrażeniach, projekcjach własnych niepewności. Ale to niedocenianie jest, ironicznie, żyznym gruntem dla jego wzniesienia. Wybrany budował w ciszy, cierpliwie czekał na idealny moment, by się wyłonić i udowodnić, że wszystkie przypuszczenia były błędne. Im bardziej wątpią, tym silniejsza staje się jego wewnętrzna determinacja, tym więcej paliwa dodaje się do płomienia jego woli. Ci, którzy myślą, że znają wybranego, wkrótce pożałują swoich założeń. Zrozumieją być może za późno, że nie docenili nie tylko osoby stojącej przed nimi, ale ogromny potencjał, który był ukryty na widoku, zasłonięty pokorą lub właściwym czasem Boga. Czas udowodnienia, że się mylili, zbliża się szybko, a kiedy wybrany wkroczy do przodu, będzie to objawienie, które zmieni wszystko. Manifestacja prawdy, która była tkana za kulisami wszechświata. To zawsze ci cisi najbardziej szokują świat. Podróż wybranego pozostawi wszystkich, którzy wątpili bez słów, niezdolnych zrozumieć, jak mogli zignorować znaki wielkości, które zawsze tam były, być może subtelne, ale obecne. To jest moment, w którym niedoceniany udowadnia swoją wartość w sposób niemożliwy do zignorowania, nie z zemsty, ale jako naturalna konsekwencja zestrojenia się ze swoim boskim celem. Czujesz, że ta transformacja już się w tobie rozpoczęła? Co w twoim sercu potwierdza, że to twój moment, podczas gdy świat może lekceważyć wybranego jako cichego, może nawet słabego, jego milczenie jest potężnym narzędziem. Obserwował, uczył się, rósł, budując fundament swojej wielkości w tajemnicy, w komunii z boskością. Wybrany od zawsze rozumiał, że czasami najlepszym sposobem na udowodnienie sceptykom, że się mylą, jest nic nie mówić. Pozwolić innym mówić, formułować opinie, podczas gdy on w ciszy przygotowuje się do ujawnienia prawdy poprzez działania i obecność. To właśnie w tych chwilach ciszy kultywowana jest prawdziwa moc wybranego. Nie ma potrzeby rozgłosu ani krzyku. Jego działania, zgodne z uniwersalną wolą, przemówią same za siebie.
Kiedy nadejdzie właściwy czas, świat będzie oszołomiony. Wybrany wyjdzie na światło, nie chowając się już za zasłoną wątpliwości i błędnych osądów. Jego milczenie było przez cały czas jego największą siłą, świętą przestrzenią połączenia i wzmocnienia. Kiedy wybrany się ujawni, będzie to jak grom, szokujące, potężne, niezaprzeczalne. Cisi są często tymi, którzy robią najwięcej hałasu, gdy w końcu zdecydują się przemówić, a raczej zadziałać. A kiedy wybrany zamanifestuje się w pełni, świat usłyszy, niezdolny zaprzeczyć prawdzie, którą tak długo ignorował. Prawdzie jego światła, jego mocy współtworzenia z wszechświatem. Zbyt długo wybrany był spychany w cień, zaniedbywany, źle rozumiany. Ale teraz nadszedł czas na jego moment objawienia. Świat zaraz będzie świadkiem czegoś, czego nigdy nie mógł przewidzieć. Lata spędzone na przygotowaniach, gromadzeniu siły, uczeniu się lekcji, które teraz ukształtują jego zamanifestowane przeznaczenie. To jest moment, w którym wkroczy w swoją prawdziwą moc i bez wysiłku udowodni, że wszyscy się mylili. Nadszedł czas wybranego, a objawienie będzie niczym innym jak spektakularne. Ludzie będą zmuszeni skonfrontować się z prawdą. Osoba, którą myśleli, że znają, nigdy nie była całą historią. Ta transformacja, to wyłonienie się mocy, pozostawi wszystkich zdumionych, zdających sobie sprawę, że mylili się co do wybranego przez cały czas. Koniec z udawaniem, koniec z umniejszaniem się. Wybrany jest gotów pokazać światu, kim naprawdę jest, a świat nigdy więcej nie spojrzy na niego tak samo. Powstanie nie dlatego, że szuka aprobaty, ale dlatego, że nadszedł jego boski czas, aby ujawnić wielkość, którą zawsze nosił w sobie, iskrę samego źródła. Świat przypiął wybranemu etykietki. Etykietki, które ograniczały jego postrzegany potencjał, więżąc go w pudełku oczekiwań. Ale nadszedł czas, aby wybrany się uwolnił. Uwolnił się od tych błędnych koncepcji i pokazał światu pełen zakres swoich umiejętności, darów danych od Boga. Nie będzie już dostosowywał się do wąskich wizji, jakie mają o nim inni. Wzniesienie wybranego będzie aktem miłosnego sprzeciwu wobec każdego narzuconego założenia i ograniczenia. Jaką etykietkę jesteś gotów porzucić już teraz? Pomyśl o tym, poczuj to. Każda błędna koncepcja, którą utrzymywali inni, zostanie rozbita w jednej chwili. Wybrany powstanie nie po to, by dopasować się do czyjejś idei o tym, kim powinien być, ale by pokazać, że nigdy nie był tym, za kogo uważał go świat. Jego prawdziwa moc zawsze była w zasięgu ręki, bezpośrednie połączenie z uniwersalną energią czekająca tylko na właściwy moment, by przełamać bariery narzucone sobie samemu lub przez innych. Jeśli ta podróż wyzwolenia rezonuje w twojej duszy, podziel się swoim światłem w komentarzach. Może mówiąc, uwalniam się teraz.
Twoja interakcja może zainspirować innych do zrobienia tego samego. Uwolnienie się nie polega tylko na udowodnieniu innym, że się mylili. Chodzi o przyjęcie prawdy o tym, kim naprawdę jesteś. Chodzi o wkroczenie w przeznaczenie, które zawsze było mu pisane, rozwijający się boski plan. A kiedy to zrobi, udowodni, że nikt nie może zdefiniować jego wartości ani potencjału, oprócz niego samego, w zgodzie ze stwórczym źródłem. Podczas gdy świat poruszał się szybko, wydając pochopne osądy i formując opinie oparte na powierzchowności, wybrany był cierpliwy. Wiedział od początku, że najlepszym sposobem na udowodnienie wszystkim, że się mylą, jest boskie oczekiwanie, strategiczna cierpliwość, czekanie na właściwy czas, na moment, w którym jego prawdziwa siła będzie niezaprzeczalna i idealnie zsynchronizowana. Świat może myśleć, że wybrany jest bierny lub niezdecydowany, ale w rzeczywistości po prostu czeka na właściwy czas, synchronizując się z przepływem wszechświata. Ta cierpliwość nie jest oznaką słabości. To cisza przed burzą manifestujących się błogosławieństw i osiągnięć. Wybrany zawsze wiedział, że wielkości nie można przyspieszyć. Każda chwila oczekiwania była szansą na przygotowanie, udoskonalenie, doszlifowanie umiejętności i pogłębienie duchowej więzi. A kiedy nadejdzie moment, będzie to szok dla wszystkich, którzy nie docenili cichej siły wybranego. Sceptycy mogli postrzegać czekanie jako wahanie, ale w rzeczywistości była to najpotężniejsza strategia. Cierpliwość wybranego okaże się ostateczną bronią w jego podróży. A kiedy w końcu zadziała, a raczej pozwoli wszechświatowi działać przez niego, pozostawi wszystkich bez słów, zdających sobie sprawę, że cicha cierpliwość wybranego była kluczem do jego oszałamiającego sukcesu. Przez tak długi czas wybrany być może odgrywał rolę głupca, wydając się słabym, nieistotnym lub niezdolnym do wielkości w ograniczonych oczach świata. Ale to, czego inni nie potrafią dostrzec, to fakt, że to nigdy nie była prawdziwa tożsamość wybranego. Była to po prostu strategia, być może na początku nieświadoma, ale bosko prowadzona. Sposób poruszania się niezauważonym, gromadzenia siły, podczas gdy świat nie doceniał. Teraz nadszedł czas, aby wybrany ujawnił swoją prawdziwą transformację i pokazał światu, jak bardzo się mylili. Transformacja wybranego nie jest tylko fizyczna czy materialna. To głęboka zmiana w zrozumieniu, celu i mocy. Każdy moment postrzegany jako głupi czy mniejszy był częścią większego planu budowania fundamentu siły, mądrości i zdolności. Kiedy nadejdzie czas, wybrany powstanie jako niepowstrzymana siła, a ci, którzy wątpili, będą zdumieni tym, kim się stał, światłem, które promieniuje. Ale aby w pełni zrozumieć tę alchemię, musisz usłyszeć tę prawdę, która na zawsze zmieni twoje spojrzenie. Prawdę, O twojej wrodzonej wartości. Prawdziwa moc wybranego nie polega na odgrywaniu roli czy dopasowywaniu się do oczekiwań świata. Chodzi o przyjęcie tego, kim naprawdę jest w swojej boskiej esencji i wkroczenie w swój pełny potencjał. A kiedy to zrobi, udowodni bez cienia wątpliwości, że nigdy nie był głupcem, na jakiego wyglądał. Ta rola była tylko kokonem dla motyla, który miał się wyłonić. Wybrany często był zmuszany do grania na małą skalę, do ukrywania się w cieniu, do pozwalania innym myśleć, że jest niezdolny do wielkości. Ale ten akt umniejszania się zawsze był częścią znacznie większego planu, zaaranżowanego przez wszechświat. Pozostając poniżej radaru, wybrany mógł poruszać się niezauważony, gromadzić siłę i przygotowywać się na dzień w tysiąc dziewięćset, którym przekroczy wszystkie pokładane w nim oczekiwania. Ci, którzy próbowali zamknąć wybranego w pudełku, wkrótce odkryją, że pudełko jest śmiesznie małe dla jego prawdziwego potencjału. Nadszedł czas, aby wybrany przełamał ograniczenia oczekiwań innych i wkroczył w przeznaczenie, które jest naprawdę jego, współtworzone z Bogiem. Świat będzie świadkiem transformacji, której nikt się nie spodziewał i zdadzą sobie sprawę, że wybrany nigdy nie był stworzony, by pasować do ich ograniczonej wizji. Jeśli czujesz, że ta transformacja już się w tobie rozpoczęła, podziel się swoim doświadczeniem w komentarzach. Twoja historia może zainspirować innych do uwolnienia się. Moc wybranego tkwi nie w dopasowywaniu się do formy, ale w jej łamaniu z gracją i siłą. A kiedy powstanie, stanie się jasne, że nigdy nie był przeznaczony do grania na małą skalę. Zawsze był przeznaczony do czegoś znacznie większego. A ci, którzy go nie doceniali, będą w niedowierzaniu, zastanawiając się, jak mogli przeoczyć znaki wielkości, które zawsze tam były, czekając na rozpoznanie. Jeśli ta wiadomość ma dla ciebie głęboki sens, polub ten film. Twoja interakcja jest energią, która pomaga większej liczbie osób znaleźć tę prawdę. Wątpliwość była stałym towarzyszem wybranego. Otaczając go, rzucając mu wyzwania, a często pochodząc od tych, którym myślał, że może ufać. Ale zamiast pozwolić, by te wątpliwości go złamały, wybrany użył ich jako świętego paliwa. Teraz jest gotów powstać i udowodnić wszystkim, że się mylili, rozbić oczekiwania, które zostały na niego nałożone i pokazać światu, do czego jest naprawdę zdolny, gdy jest zestrojony ze źródłem. Każda wątpliwość, każdy moment kwestionowania był stopniem, okazją dla wybranego, by stać się silniejszym. Przekształcił każde wyzwanie w lekcję, każdą porażkę w motywację do dalszego marszu, prowadzony przez wiarę.
Teraz nadszedł czas, aby powstał. Nie po to, by udowodnić coś komukolwiek w szczególności, ale by pokazać, że jego potencjał, boski potencjał w nim, zawsze był nieograniczony. Prawdziwa moc wybranego tkwi w jego zdolności do przeciwstawiania się wątpliwościom innych, a co ważniejsze, swoim własnym, transmutując je w niezachwianą wiarę. A kiedy to zrobi, będzie to moment podziwu i realizacji. Ci, którzy wątpili, w końcu zrozumieją, że ich założenia były błędne przez cały czas. Będą zmuszeni skonfrontować się z prawdą o sile wybranego, sile, która emanuje z jego połączenia z całością. Zbyt długo wybrany ukrywał się w cieniu, odgrywając rolę w świecie, który nie rozumiał jego prawdziwego potencjału. Ale teraz nadszedł czas, by wkroczyć w światło. Koniec z ukrywaniem się, koniec z udawaniem kogoś, kim nie jest. Wybrany w końcu ujawni swoje prawdziwe powołanie, swoją misję duszy i udowodni światu, że nigdy nie był tym, za kogo uważali go inni. Ukrywanie się nigdy nie było ze strachu, ale z powodu boskiego wyczucia czasu. Wybrany lub jego dusza rozumiał, że świat, a może on sam, nie był gotowy na jego pełną moc. I tak czekał, przygotowywał się. Teraz nadszedł czas, aby powstać, aby odzyskać swoje przeznaczenie i pokazać światu, do czego jest naprawdę zdolny. To będzie objawienie, którego nikt nie będzie mógł zignorować. Kiedy wybrany wkracza w światło, nie tylko udowadnia, że inni się mylili. Redefiniuje to, co jest możliwe. Świat w końcu zrozumie, że prawdziwym powołaniem wybranego zawsze było bycie siłą pozytywnej zmiany, latarnią siły i nadziei, symbolem mocy wznoszenia się ponad ograniczające oczekiwania. Jego podróż inspiruje niezliczone inne dusze. Świat zawsze zakłada, że zna wybranego. Widzą powierzchnię, być może ciche zachowanie, spokojną powierzchowność i wierzą, że to wszystko, co istnieje. Ale to, czego nie potrafią dostrzec, to fakt, że prawdziwa siła wybranego tkwi ukryta pod warstwami wątpliwości i błędnych koncepcji. Podczas gdy był zaniedbywany, niedoceniany, a nawet lekceważony, wybrany w ciszy kultywował swoją wewnętrzną moc, swoje połączenie z uniwersalną mądrością, czekając na właściwy moment, by ją uwolnić. Największa siła wybranego nigdy nie tkwiła w zewnętrznym pokazie mocy. Zawsze tkwiła w jego zdolności do zachowania cierpliwości, cichej obserwacji, czerpania mądrości z każdego doświadczenia, dobrego czy złego.
Wie, że klucz do jego sukcesu nie leży w pędzeniu ku wielkości, ale w pozwoleniu jej się wyłonić, gdy nadejdzie boski czas. A kiedy to się stanie, świat zaniemówi, niezdolny zrozumieć, jak mogli przeoczyć znaki tej ukrytej mocy przez cały czas. Inni mogą myśleć, że znają wybranego, ale znają tylko ułamek tego, kim naprawdę jest. Moc wybranego zawsze czekała za kulisami, gotowa stanąć na wysokości zadania i pokazać światu głębię jego zdolności. To, co wcześniej było niewidoczne, teraz stanie się niezaprzeczalne, gdy udowodni, że jego prawdziwy potencjał zawsze był większy, niż ktokolwiek mógł sobie wyobrazić. To jest sekret, którego wielu szuka, ale który tkwi w akceptacji własnej wspaniałości. Ten moment objawienia jest nieunikniony. Wybrany przygotowywał się na ten dzień, świadomie lub nieświadomie. A kiedy wkroczy naprzód, świat zda sobie sprawę, że wszystko, co myśleli, że o nim wiedzą, było błędne. Czas wątpliwości dobiegł końca. Ukryta siła wybranego, karmiona wiarą i połączeniem z Bogiem Wszechświatem, zabłyśnie jaśniej niż kiedykolwiek. Nadchodzi czas wielkiego objawienia, zrozumienia, że już zasługujesz na wszystko. W świecie pełnym hałasu i rozproszeń wybrany nauczył się mocy ciszy. Nigdy nie czuł potrzeby udowadniania siebie poprzez słowa czy krzykliwe gesty. Zamiast tego w ciszy budował swoją odporność, czerpiąc siłę z każdego wyzwania i przygotowując się na moment, w którym w końcu będzie mógł wkroczyć w swój pełny potencjał. To właśnie w tej ciszy wzrosła jego prawdziwa moc, z dala od ciekawskich oczu tych, którzy zakładali słabość. Odporność nie polega na pokazywaniu siły w każdej chwili. Polega na wytrwałości, uporze i pozostaniu wiernym swojemu celowi, pomimo wątpliwości i krytyki innych. Wybrany znał tę prawdę przez cały czas. Podczas gdy inni spieszyli się z osądami, on poświęcił czas na kultywowanie swojej wewnętrznej siły, uczenie się ze swoich zmagań i czekanie na idealną okazję, by powstać i udowodnić swoją wartość. Jego połączenie ze źródłem jest jego największą fortecą. Piękno podróży wybranego polega na tym, że nigdy nie spieszył się w ziemski sposób. Rozumiał, że wielkości nie można przyspieszyć. Trzeba ją zdobyć, zbudować z czasem, w zgodzie z uniwersalnym przepływem. Teraz, gdy przygotowuje się do ujawnienia owoców swojej cichej odporności, pokaże światu, że cierpliwość i wytrwałość są prawdziwymi znakami trwałej mocy.
Kiedy wybrany w końcu wkroczy w światło, zrobi to z niezachwianą pewnością siebie, wiedząc, że jego milczenie było jego największym sprzymierzeńcem, przestrzenią boskiej komunii. Udowodni światu, że odporność nie polega na tym, jak głośno krzyczysz, ale jak głęboko potrafisz wytrwać i ufać procesowi. I czyniąc to, udowodni wszystkim, którzy wątpili, że się mylili, nie z goryczą, ale ze współczuciem kogoś, kto rozumie podróż duszy. Podróż wybranego, twoja podróż, jest świadectwem siły ludzkiego ducha, zdolności do współtworzenia z boskością. Jest dowodem na to, że nawet w obliczu niepewności wielkość może się wyłonić. A kiedy powstaniesz w swojej prawdzie, niemożliwe będzie dla kogokolwiek zaprzeczyć głębi twojej siły. Siły, która jest zarówno twoja, jak i uniwersalna. Nadszedł moment zwycięstwa dla wybranego. Po czasach, być może życiach, bycia, źle rozumianym, wątpionym i niedocenianym, jest w końcu gotów pokazać światu swoją prawdziwą moc, swoje autentyczne światło. Każdy krok podróży prowadził do tego momentu. To zwycięstwo, które udowodni raz na zawsze, że nigdy nie był tym, za kogo uważali go inni. Ostateczne objawienie jest takie. Sekret nie był czymś do znalezienia na zewnątrz, ale wewnętrzną realizacją twojej wrodzonej wartości, twojego bezpośredniego połączenia z Bogiem i Wszechświatem. Już zasługujesz, już jesteś potężny. Sekretem jest zaakceptowanie tego. To zwycięstwo nie polega tylko na zdobyciu czegoś w świecie zewnętrznym. Chodzi o przezwyciężenie wewnętrznych wątpliwości, postrzeganych przeszkód i ograniczeń, które inni próbowali narzucić lub które sam zaakceptowałeś. Chodzi o pokazanie światu i sobie samemu, że wybrany, że ty zawsze byłeś przeznaczony do wielkości i że nic nie może cię powstrzymać przed osiągnięciem tego, co twoja dusza przyszła zrealizować, gdy zestroisz się ze źródłem. Twoja wiara i twoja wibracja są kluczami. Kiedy wybrany w końcu wkracza w swoje zwycięstwo, które jest akceptacją własnego światła i mocy, jest to moment podziwu i objawienia. Świat zdaje sobie sprawę, że jego niedocenianie było rażącym błędem. I w tym momencie wybrany udowadnia, że jego siła, odporność i determinacja, karmione wiarą, zawsze były wystarczające, aby osiągnąć to, co było mu przeznaczone. Moc była tam przez cały czas. To zwycięstwo nie jest tylko dla wybranego, jest dla wszystkich, którzy kiedykolwiek byli wątpieni, źle rozumiani lub zaniedbywani.
To potężne przypomnienie, że wielkości nie można definiować opiniami innych. Wybrany udowodnił to raz na zawsze. Jest dokładnie tym, kim był przeznaczony być, wspaniałym współtwórcą z wszechświatem. Polub ten film, jeśli rozpoznajesz się jako wybrany, gotowy promieniować swoim światłem i zaakceptować swoją boską wielkość. Twój like wzmacnia ten prąd przebudzenia. Skomentuj, akceptuję swoją boską wielkość, aby przypieczętować swoje zaangażowanie w tę nową fazę mocy i celu. Spójrz na komentarze innych wybranych, może to być siła dla twojej wędrówki. I podziel się tą wiadomością, jeśli czujesz, że może pomóc komuś innemu w tej podróży przebudzenia. Subskrybuj kanał i pomóż nam osiągnąć tysiąc subskrybentów, wzmacniając ten prąd światła i transformacji. Aktywuj powiadomienia, aby nadal pielęgnować swoją duchową podróż w tej społeczności przebudzonych dusz, zjednoczonych w celu wzrostu i lśnienia, prowadzonych przez boską i uniwersalną mądrość. Razem jesteśmy silniejsi.